Widziałeś tą reklamówkę, którą puścili jako zajawkę tego nowego wózka Sunrise Medical, co się pojawiło w, na Facebooku?
Nie no, pewnie, że widziałem. No to wydarzenie, no Sunrise nie wypuszcza wózka co dzień, więc ja się trochę ekscytuję, co, co, co ciekawego pokażę, no ale z samej reklamy tam jeszcze niewiele widać, tak? No ja tam, tak powiem, widziałem tą poprzeczkę karbonową, widziałem jakiś tam z tyłu gadżet, nie wiem, czy uchwyt, czy...
No właśnie, co to, ciekawe co to było, bo to jest...
Eee, wiesz co, no ja podejrzewam składanie siedziska, ale no to, to są tylko, tylko domysły.
Mhm.
Eee, no i poza tym, no wiemy, że będzie w wersji Ultra Light, tak?
Znaczy będą już dwie wersje, bo jest jedna wersja ultra na pewno i będzie standardowa jakaś, bo to z reguły jest tak, że to wychodzą w ten sposób do, do tej sprawy i no i zobaczymy. No i ultra.
Znaczy już na pierwszy rzut oka widać, że to będzie gdzieś tam pozycjonowane w okolicach Helium, nie wiem czy nie wyżej.
Mhm.
Widać dość podobną konstrukcję, bo, bo widać, że jest tam e, wózek mocno aktywny na otwartej ramie, na, z naciskiem na niską wagę, więc myślę, że raczej bym się spodziewał, że, że będzie wysoko pozycjonowany.
No ciekawe jaka będzie jego waga, bo chyba to będzie najbardziej oczekiwana jakaś, jakiś ruch w tym zakresie. Jak ktoś pisze ultra, no to, to myślę, że około sześciu kilo powinno to gdzieś chodzić w tym zakresie. Zobaczymy. No i jak się będzie ruszać, no to jest ważne, jak ten, jak on będzie jechał. To szczegóły później będą robić różnicę. Myślę, że jak go dostaniemy kiedyś na testy, to już niebawem, bo, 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 bo powinniśmy go natychmiast zacząć testować, to będziemy coś więcej wiedzieć. No. To jest chyba dla nas najważniejsza rzecz teraz, żebyśmy go dostali na testy. No i, się, i wtedy wyjdzie, jak to mówiła pani premier Szydło z worka.